Nadzorować nas będzie lokalny sędzia, Alfred.
Dziękuję za wsparcie, Daniel Stomper. Dzięki tobie mogę oglądać nowe odcinki Hibermana.
Nie drzyj mi się do ucha, przygłupie!
Zamknij mordę, oglądam!
Rzucam monetę!
Oh. Tataram, siema. Dalej się wścieka o tę parówkę? Ah. A, pa, pa, pa. E?
Dlatego nie możesz z tego przejść. Atakowanie przeciwników z wyższym poziomem nie ma sensu. Musisz najpierw trochę poekspić.
Nie każdy jak ty jest nerdem i przechodzi gry na 100%. Zresztą ja lubię się trochę pomęczyć.
Jestem koneserem gier, a nie nerdem.
Tak sobie tłumacz, Jimmy.
A.
Dobrze się bawisz?
Bywało, ojej, lepiej. A.
O kurczę, zapomniałem o nich. Ciekawe, czy są jeszcze dobre.
Prawie mnie znokautowały.
Pachną jak tosty.
Tak, Dżordż, czekały tylko aż wejdziesz do kuchni, żeby przydzwonić w twój głupi łeb. Sok z jagód i porzeczek.
Ta, skutasa. Widzieliście gdzieś ładowarkę? Skąd on się tu wziął?
Widziałem, jak wychodził z twojego pokoju. Wieczorem może przyjdzie cię utulić do snu.
Bujaj się. Fe, nienawidzę pająków.
Kadłubku, nagramy TikToka.
To jakieś jaja są. Czy dzisiaj wszystko będzie próbowało mnie zabić? To jakieś fatum.
Sratu mnie fatum, zwykły pech i tyle.
Daj spokój, kadłubku. Tak to się kończy, jak Snoop po pijaku coś naprawia.
Ale to ma kopa!
Chyba musimy zacząć wyręczać Snoopa w zadaniach domowych.
Aaaa! Widzicie? To też wina Snoopa.
Nie ruszaj się, to w końcu cię coś trafi.
Spadła, chamie. Hmm?
Stachu?
Nie podoba mi się to.
<laughs> Idź, nie dygaj.
No co jest? Oddawaj to!
Furki.
W końcu cię znalazłem. Tyle lat się chowałeś przede mną. Mogę spytać, w jaki sposób?
Peleryna niewidka.
Milcz, ja o głowie nie z tobą rozmawiam.
Przepraszam, to nie moja wina. Poszedłem tylko do solarium. Miałem iść na wesele, a potem...
A potem go zahibernowali i teraz wyżera mi skrzydełka z kurczaka. To akurat byłem ja.
Kadłubek twierdzi inaczej.
No cześć, Snoop. Kopę lat.
Jak możesz, to nie zabieraj tego durnia! Zabawia mojego bratanka, przez co mam trochę czasu, żeby w spokoju pomajstrować.
No dobra, dam ci szansę. Zagramy w grę. Niech pomyślę. Wiem.
Warcaby?
Coś bardziej wymagającego.
Ale super! Ile wejściówka, żeby tu pograć?
Pozwolę ci zagrać po koledze.
Chyba podziękuję.
Proszę, oto twoje kije. Udajmy się na pierwsze pole, tam wyjaśnię ci zasady. Możesz wybrać pomocnika do noszenia kijów.
Masz, przydaj się na coś.
Zasada jest jedna. Kto jako pierwszy wbije piłki na trzech polach, wygrywa. Jeśli będziesz to ty, w co wątpię, <laughs> to daruję ci życie, natomiast jeśli ja wygram, chyba nie muszę kończyć.
Może jednak zmienimy grę. Grałeś kiedyś w Makao?
Nadzorować nas będzie lokalny sędzia, Alfred.
Alfred?
Nie drzyj mi się do ucha, przygłupie! Rzucam monetą, kto zaczyna? Jeden czy dwa?
Ale co?
Jeden czy dwa?
Dwójkę wybierz.
Wybieram dwa.
<laughs>
Jest!
Zaczyna kostucha!
Jak to? Przecież ja wybrałem dwa.
No, że uderzasz drugi. Monetą rzucam dla jaj. Ha! Twoja kolej.
Łatwizna. Patrz, jak to się robi. Kurwa.
Jak coś, to wstawiam konsolę do jego pokoju.
A mogłem cię zabić już wcześniej. Marnujesz tylko mój czas.
Daję dort!
Debilu, wybijesz mi zęby!
To się odsuń.
Pierwsze ostrzeżenie. Osoby trzecie nie mogą pomagać. Daj spokój, Alfredzie. Niech ma nadzieję, że wygra. Patrz, jak to się robi.
Toż to oszustwo! Niestety, ale używanie pajęczej sieci nie jest zabronione. Słucham?
Dżordż, co ci?
To chyba przez tego pająka źle się czuł.
Chyba zabiorę cię na tamten świat, nim skończymy. Twoja kolej. A nie mówiłem?
Poczekaj, poczekaj, zaraz wstanie, tak?
Tak, czekaj, nic nie mówiłeś, ile ma czasu na uderzenie.
Durnie, ja mam miliony istnień do wysłania na tamtą stronę. Nie będę czekał.
Wróciłem. Pora skopać jakieś kości.
Taka chwila i zepsuć ją takim gównianym tekstem.
Jestem niezwyciężony. Jestem piękny. Jestem najcudowniejszy.
Dżordż chyba wraz z mocami stał się największym narcyzem świata.
O tak, wielbcie mnie.
Zabij go już, błagam.
Nie zrobi tego. Czuję w kościach, że już przegrał.
Czy mógłbyś uderzyć w końcu tę piłkę?
Dobrze. Choć wyczuwam między nami kość niezgody. <laughs> Haha.
To zabij mnie.
Widzicie, jak to zrobiłem? Z taką gracją, łatwością, jakbym robił to całe życie.
Już mnie zaczyna irytować.
Brawo, ostatnia gra. Sprawdzimy, ile warte są twoje słowa.
Dawaj, pora pogruchotać ci kości. Nieźle jak na amatora.
Amatora? Jeśli nie wbijesz za jednym zamachem, to przegrasz. A z chęcią utnę ci ten długi jęzor.
Jeśli nie wbije, możesz nas już odsyłać do domu.
No.
Dżordż, nie.
Ty łobuzie! Tak oszukiwać śmierć? Nie interesuje mnie, czy to dozwolone, czy nie! Zabiję cię!
Możesz mi naskoczyć.
Ale tak! Ty oszuście! Nie myśl, że ci odpuszczę! Będę cię ścigać po wieczność! Nie ukryjesz się!
Stul dziób.
I co? Obudził się?
Nie, ale zaczął się ruszać. Chyba przeżyje. Co jesz?
Tosty, ale strasznie przypalone.